Cześć kochani, witamy Was.
Siemanko.
Jak to mój mąż zauważył?
Co ja tu zauważyłem, kochani, w ogóle?
Tak.
Poczekajcie, pokaż tak.
No widać, widać.
I co ja tu zauważyłem?
Houston, bonus.
Houston, mamy problem.
A problem jest?
Bo problem tu jest.
A, tu jest, tak.
Tadam! <laughs> Tak jest.
A może ja nie zdrapię tej kopalni dzisiaj?
Zobaczcie, takie zdrapunie.
A tak na złość jej nie zdrapię, nie żartuję oczywiście.
Takie zdrapunie wybrała żonka.
Tak.
Ja takie wyłapałem, robiąc zdjęcie.
Dwie owocóweczki, krzyżóweczka XL, kopalnia rubinów, nasza kochana kopalnia rubina.
Nasza kochana.
Bonus 7.
Nigdy nie odczarowana.
Zaczniemy od krzyżóweczki może, co?
Dobrze.
Krzyżóweczka.
Krzyżóweczka na początek, na odstresowanie.
Wezmę może... Tak wszystko widać. Więc drapiemy.
Dwie?
No można dwie. U i H.
No dobra, kochanie. U.
H.
Tak, od razu tak, tutaj niżej.
H.
Na samym dole masz nuta. Mamy U.
Houston mamy H i U w bonosiku.
No, czyżby Houston nie miało problemu i się zdrapie w bonusie? Proszę, proszę.
No widzisz. No widzisz.
Proszę, proszę. Co na to druga?
Jest troszkę.
W wyrazie Beethoven masz tutaj, misiu, H. Mhm.
Mhm.
Beethoven, a czy masz jeszcze C?
Nie, H i U.
A, U. Boże, skąd ja te C wziąłem?
No i po co mnie tutaj mylisz?
Skąd ja te C wziąłem?
H, U.
H i U.
Chyba wszystko, co?
Dobra.
Mam nadzieję.
Gdyby coś, to kontrolne nam.
O! A i V. V to jest na pewno tutaj, to sobie zdrapię.
Czyżby ten Beethoven się zdrapał?
Zobaczymy, zobaczymy.
Na pewno w bonusie nic nie trafiłaś. Szkoda.
Szkoda.
Szkoda, szkoda.
Mamy pierwszy wyraz,
Fajnie. Tu potrzebujemy trzech wyrazów.
żeby mieć piątaczka na nową zdrapunię.
Tak jest. <laughs> Na kolejną.
W sensie, jeżeli nie będzie odczarowana nasza zaczarowana kopalnia, to kupimy kopalnię, dołożysz piątaka i dalej będziemy odczarowywać.
Poczekaj, może w tym odcinku, słuchaj, tyle nie było, tyle nic nie było, nagle łubu do stuwa może wpaść.
Tak?
A pokaż, pokaż mi ją. Ja sobie, ja bym sobie...
Nie, zostaw! Nie, nie dotykaj mnie! Nie dotykaj!
Dobra, już, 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 nie krzycz.
Masz swoje, będziesz drapał swoje. Nie dotykaj mnie.
Zostaw, zostaw.
Zostaw, ja sama. <laughs>
Ale będą się z nas śmiali.
Ja sama.
<laughs> Nasi widzowie.
Ty lepiej szukaj, szukaj, gdzie ja... A.
Tu masz tabu, kochanie, wyraz.
O.
Wyrazik. Też pierwszy. Z prawej strony, dobrze.
Pierwszy. Pierwszy.
Pięknie. A i V.
A, cia, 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 cia.
Chyba wszystko, misiu.
Tak.
Możemy drapać dalej. Ile nam zostało jeszcze?
G, F.
G, F. No to chyba Houston, no jeszcze ma chyba szansę, ale to musiały być strzały już 100%. G i F. Tu masz G, tak?
O, widzisz, no.
G, kotku.
Mhm. I tu chyba wszystko.
Chyba wszystko. Jedziemy. Tu masz G na dole raczej.
Mhm.
G, G, G. Sprawdzam jeszcze F, ale jakoś tutaj nie widzę.
Nie ma chyba wszystko, nie?
Chyba tak.
Dobra. M i O. O w bonusie, no ale już bonusika pewnie nie będzie.
No raczej wątpliwa sprawa.
Tutaj tak pokażemy.
O, M.
Mhm. Moc.
O, M.
O, W nie zdrapane.
To wcześniej.
Mhm. Ale to ja. Przyznaję się bez bicia.
Aha.
M i O.
M i O. Tutaj echo.
Mhm.
No i dobra, N-ki zostały ozdrapane. Tu masz sporo, o, pięknie.
No to bardzo dobrze, słuchaj.
No gdyby ta N-ka weszła, to byś tego Beethovena skreśliła, kochanie. Widzę, bo o, będziesz miała. No ciekawe, kochani, ciekawe, ale tam tak troszkę, troszkę, troszkę.
Tu.
No sporo masz tutaj teraz drapania.
Rok. A już chciałam ny.
Tu jeszcze M masz, kotuś. Tu jeszcze, tak. A tu E nie zdrapałaś, kotuś.
O, O i M.
No, no, no.
Widzisz?
Pomogę ci tu jeszcze, zobacz.
No pomóż, pomóż.
Okej. I masz wyraz, atom.
Drugi.
Dobrze.
Drugi.
Dobrze, dobrze. Dobrze.
M, O, M, O, M, O.
M, O. Wszystko. Wszystko, a jak nie, to dodrapiemy.
Na pewno.
No, jedziemy.
Dobra, ostatnia.
Ostatni. L.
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 O. Mamy drugi.
Drugi. Dobra. No, szukamy, szukamy.
Mhm.
Może będzie trzeci.
L, L.
Miałaś S wcześniej? Kochanie, chyba nie.
Nie było, nie było.
Nie było S. Tutaj jeszcze L zdrapmy.
I tak patrzymy, kochani, że chyba pierwszą kończymy z dwoma wyrazami ułożonymi.
Dwoma. Tak mi się wydaje. Tak, oj, oj, oj.
No, czyżby pustaczek?
Oj, oj, oj.
Zaczęli od pustaczka. Chyba pustaczek.
Oj, oj, oj.
No zdrap, kochanie. Zobaczymy kontrolne, co tu nam wypadnie. Troszkę sobie tych paproszków.
A, P
Czyli jednak ta za piątkę pusta.
I U. Dobra, pusta.
Co teraz? Owocówka!
O, twoja ulubiona, widzisz?
Moje ulubione. Bialutka owocóweczka. No zobaczymy.
Bialutka, bananek i pomarańczka.
I pomarańczka.
Bananek, bananek, pomarańczka, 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 pomarańczka.
Super. Ale pomarańczek masz. O, tu jak w 10. linii masz ładnie. Fajnie.
<laughs> Fajnie.
Ale mało bananków było. Gruszka.
Gruszeczka i winogrono.
No super.
No zobaczymy, czy ta linia się nam tu ułoży.
Może nie tylko jedna, kotek.
Myślisz, że będą wszystkie?
Słuchaj, no 10, nie mieliśmy 10.
10?
5 to mieliśmy, nie?
<laughs> Cytrynka i arbuzik.
Były.
Cytrynka.
I arbuziki.
Tak.
No kochani, ile nam został jeden?
No troszkę.
O, tu jak ładnie.
O, widzisz.
I co ty byś chciała tutaj, Niuniu?
Oby nie kokos.
Wiesz co, ananas dałby nam dwie linie, już widzę.
Dobra, zdrapuję. No i co? I kokos.
No i ale wykrakałaś. Ajajaj, Gabciu.
No bo widzisz, no.
Pustak, szukaj, szukaj kontrolnych jeszcze. <laughs> D.
A, D,
I gdzieś schowana jeszcze trzecia.
I.
I. Dobra.
Pustaczek. To co, druga owocówka, lecimy.
Dobra. Tak, pomarańczowa, zobaczcie, z pomarańczką.
Lecimy od razu. Cytrynka, ananas.
Pomarańczką.
Dobrze.
Może ta druga się popisze. Mamy tutaj w tym odcineczku dwie.
Dwie. Ale dla ciebie też kupiłam owocóweczki, żebyś miał.
Może druga będzie szczęśliwa? Fajnie. Dobra, dwa kolejne.
Kokosik i brzoskwinie.
I... O, jak pięknie.
Ale tutaj zobacz melonik.
Jak wie... Aha.
I będzie super.
Ajajaj.
Brzoskwinka.
Szukaj.
Jest tu.
Tu jeszcze masz.
No ładnie, ładnie. Powiem ci, że
Ładnie się zapowiada. Trzy symbole zostały.
zapowiada się.
Dawaj tego melonika.
Dobra. Kiwi.
Kiwi. Figa.
Figa.
Uuu. Kiwi, figa.
Figa.
Na samym dole będziesz miała jeszcze jedną figę. Na razie kiwi.
No i co, będzie melonik? A może pomarańcza? Oj, truskawunia! No i zablokowały nas.
Truskawka.
Melon nas zablokował.
Winogrono.
Winogronko i karambo. No nie, no.
No niestety.
Co to za jakaś passa w tych owocówkach?
No bo owocówki to ciebie kochają, wiesz?
Co ty mówisz?
Tak mi się wydaje.
Mówisz, że na moim odcinku będzie lepiej?
Ja tak myślę, wiesz?
No, słuchajcie, sprawdzicie, co będzie u mnie.
No dobra. Tego uparciucha to ja na sam koniec daję.
<laughs> O, twoja kochana bonus 7.
Bonusik. 7.
No, szukamy pliku i siódemek.
No i co? I szukamy. Tak, szukamy.
Gdzie ten twój plik?
Poczekaj, może...
Oddalasz, przybliżasz? I zobaczcie jeszcze numer 007 w tej zdrapce.
A, bo to mój taki prywatny mini bond.
No, no, no. Twój prywatny, okej.
Tak.
Zobaczymy, czy się popisze.
No nie wiem.
Ja też nie wiem. Szukamy.
Gwiazdeczka.
Karta, zegar.
Zegar.
Okej. Co tam dalej mamy?
Arbuz. Korona. Narty. Balsam. Diamenty.
Cztery ostatnie symbole, niuniu.
Palma nie w tej zdrapce. Chmurka. Piłka. No nie wierzę.
No nie wierzę. Wiesz co?
Mój, żeby mnie tak zawiódł?
Wiesz co może uratować twój odcinek?
Nie, nie, nawet w ogóle wiesz co?
Ja liczę.
<laughs>
Pokaż mi tylko tył tej zdrapki, ja ci powiem, co ty tam zdrapiesz.
E, C,
Zobaczcie, no różne.
G.
Słuchajcie, na razie urządki się nie popisują zdrapki.
Kopalnia z numerkiem 9.
Pokaż mi ją z tyłu, pokaż mi ją z tyłu. Ja ci tu zaczaruję wygraną.
No.
No ja tak liczę tutaj, no 5000 to wiesz co, no to by była bajka.
Czaruj na te 5000. To co? To co?
Ale ja myślę, że ty tak trafisz tu między 50 a 70, że ty ją odczarujesz w końcu, wiesz?
<laughs> Tak?
No tak strzelam.
Ja po prostu już do niej nie mam siły.
<laughs> Jak odczarować, to z przytupem, dawaj.
Dobra, szukamy rubinka i skrzyni.
Jak odczarować, to z przytupem, dawaj. A tu 5 rubinów.
Widzę.
O. <laughs>
Koniczynka, garniec, bank, księżyc, zegarek, monety, worek, pierścionek,
Taki okrągławy, myślałem, że rubinek.
księżyc.
Myślałem, że rubinek.
Tak, 10 rubinków. Świnka, zegarek, świnka, klucz, koniczynka to chyba na poprawę humorku,
Chyba ta koniczynka ta na poprawę.
garniec, gwiazdeczka, o, gwiazdeczka druga, plik, też nie ta zdrapka.
Słuchajcie, dwa ostatnie. Dwa ostatnie.
Korale, gdzie te twoje 50, 70?
O matko.
No nie wierzę, no ludzie kochani, no ludzie kochani, no tradycji stało się zadość.
<laughs> Tak jest.
Nie mogę, nie mogę, no wróżył, wróżył, ale nie wywróżył.
Tak jest. No widzisz, bo mi ją dotknąłeś i dlatego.
Ajajaj. Nie dotknąłem jej, no gdzie ci dotknąłem, no.
Dotknąłeś.
Ale nie w ten...
Nie będę szukać kontrolnych, tu jest jakieś o.
No masz O i tu było, czekaj, coś tu miałeś gdzieś. Gdzie to było? Gdzie ja to widziałem?
O, tutaj, nie.
Gdzieś tu coś było jeszcze, kotuś.
Tak.
No było, było, było. Poczekaj, weź te paprochy na bok. Gdzieś tu coś miałaś chyba już. Zobaczcie, nawet się nie chcą zdrapać kontrolne.
O, ale ta zdrapka to naprawdę nas tak kocha.
<laughs> Nie. Ja nie wiem. My pójdziemy z torbami przez tą zdrapkę. <laughs> O mamo.
Nie, ja nie mam do niej cierpliwości.
Co ty tam?
<laughs>
Pokaż. Poczekaj, muszą być. O.
O, jest.
P.
P.
N.
Pokaż tutaj.
Pon. Ponton.
Pon.
Pon. P-O-N. Kochani, no dzisiejszy odcinek taki też się zdarzył, pustawy.
Pustawy. Ale tak jest, tak jest.
My jesteśmy za to pełni optymizmu na kolejne drapingi.
Oczywiście.
U nas dzisiaj pusto.
Oczywiście.
Wam życzymy, kochani, super odcineczków, super komentarzy. Dziękujemy za wasze piękne komentarze, za wasze serduszka, za subiki.
Tak, za subiki wam dziękujemy, za łapki w górę.
Kochani, trzymajcie kciuki.
Pozdrawiamy cieplutko, bo za kopalnię, bo będziemy ją odczarowywać cały czas, póki ona się do nas nie przekona.
Trzymajcie kciuki za... Ona, zobaczcie, no aż się trzęsie, aż się trzęsie. <laughs> Chichra się tu z nas.
No, no dobra.
<laughs> Dobra, buziaczki, pa pa.
Do zobaczenia, pa.